Dzień dobry moi drodzy, witam Was z hrabstwa Kerry. E, mamy gości na tydzień, także stwierdziliśmy, że sobie przyjedziemy do Kerry, bo tutaj jest przepięknie. My sami, mieszkając tutaj tyle lat, nie byliśmy jeszcze. E, no widzę, że pogoda dzisiaj taka średnia, wczoraj nam się mega udała. Przepiękne widoki, także jeżeli wybieracie się do Irlandii, to moim zdaniem koniecznie, koniecznie, naprawdę przepięknie jest. Zbieramy się na śniadanie, ale ciepło w tym pokoju jest. No, pukamy do <laughs> naszych sąsiadów obok w pokoju i schodzimy i widzimy się potem i myślę, że znowu będzie taki łączony vlog. Dzień dobry, dzień dobry. Wszystko co dobre <laughs> szybko się kończy. Już goście od nas pojechali dwa dni temu, a teraz my jedziemy w gości. Jedziemy na grilla, w Irlandii jest przepiękna pogoda. I tak nie możemy narzekać, bo udała nam się, ale dzisiaj to już jest lato. Vlogerka roku, wzięłam aparat, a bateria mi miga, także świetnie. Chciałam jeszcze wam opowiedzieć o Kerry, ale to chyba zrobię potem, także się zbieramy, zakładam okulary, bo jest słońce ogromne. A idziemy na grilla, to wiadomo, że na zewnątrz, tylko wam pokażę szybciutko dla malutkiego takie body wzięliśmy i do kompletu spodenki. No urocze po prostu, urocze. A te dzieci tak szybko rosną, że szok. Także zbieramy się, idziemy. No i widzimy się potem. Nie wiem, co, czy coś jeszcze dzisiaj wam nagram, no bo bateria mi miga. Także brawo ja. Nagrywasz?
Nagrywam, tak.
To nagrywaj. Nie wierzę, patrzcie na to. Takie rzeczy tylko w Dublinie. Misiu siedzi i macha. Właśnie przyjechaliśmy sobie na taki spacerek na Killiney Viewpoint. No jak widzicie, to jest taki punkt widokowy. Bardzo ładnie. Chociaż no, <laughs> jak mamy porównywać do Kerry, no to w Kerry ładnie, ale naprawdę bardzo ładne widoki. No trasa jest taka troszeczkę pod górkę, ale pogoda jest ładna, nie ma co narzekać.
Czy tu będzie coś widać? Tutaj się zatrzymaliśmy, tu jest parking i potem Kamil pokazuje, <laughs> gdzie szliśmy.
No sobie tędy, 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 tędy. Koło kawiarni. W górę. Tutaj na tym punkcie widokowym się zatrzymaliśmy.
Tu właśnie był ten punkt, co wam pokazywałam. I potem tak pod górkę, pod górkę była taka wieża. <laughs> Dobrze, ty pokazuj.
Faktycznie pokazuję. Potem byliśmy koło tej wieży.
Ale dobra, to powiedzmy tą historię. Yy, historia tej wieży jest taka, że ponoć jeżeli okrążycie w środku do samej góry tą wieżę i spojrzycie w kierunku jakiegoś tam świętego, już teraz nie pamiętam, to że niby spełniają się wasze marzenia, taka ciekawostka. Tutaj po drodze jeszcze była taka malutka wieżyczka. No i w górę, w sumie w dół teraz szliśmy i jesteśmy tutaj, no i idziemy w stronę parkingu.
Tutaj. I teraz skręcamy na parking.
Także taka trasa, ale bardzo tak malowniczo, uroczo, zielono, także no polecamy. No powiem wam, pogoda idealna na sobotni spacerek. Teraz to już w ogóle jest super, bo jest prosta droga, a nie pod górkę. Wiaterek wieje. Także jest ekstra. No, na jakieś zakupy trzeba zajechać, bo już też się wszystko pokończyło. No i zobaczymy, co dalej jeszcze w tym dniu. Wróciliśmy właśnie z zakupów, ale tak stwierdziłam, że no nie będę wam pokazywać znowu tego samego, jakby wiecie, owoce, warzywa, mięsa tylko nie kupowaliśmy, bo byliśmy tak z daleka od domu, także, a ciepło jest, żeby się nie zepsuło. Także w sumie wam pokażę tylko chemię, tabletki do zmywarki, mieliśmy też do pralki wziąć, ale nie było, jakiś taki mały wybór był. W końcu <laughs> wzięłam taki standardowy proszek do prania, bo jak mam coś ręcznie wyprać, to po prostu roz, tą, rozpuszczam kapsułkę, bo zawsze zapominam kupić, aż skończył mi się żel, także w końcu proszek do prania. My zawsze bierzemy z... z czego? Z Ariela, ale tylko takie małe były persile. Do zmywarki, do czyszczenia, pastę do zębów. Tutaj zobaczcie, jaką wzięłam wielką flachę w ogóle. Nie wiem, czy kiedykolwiek widziałam, pewnie nie zwróciłam uwagi. Zazwyczaj biorę taką gdzieś dotąd, jest na promocji za trzy pięćdziesiąt, a ta wielka, tutaj nawet aparat tego nie oddaje. Wielka flacha sześć euro kosztowała, ale to się i tak wykorzysta, także wzięłam tą największą. Tutaj wszystko mokre, słuchajcie, bo Kamil otwierał drzwi i wypadła torba z zakupami. Także widzicie, płyn do <laughs> płukania jest też duży, ale wszystko się połamało, także zostało tylko to z nakrętki. Tutaj też się rozwaliło, ale całe szczęście się udało jakoś to opanować. Tutaj Kamil sobie też wziął jeden żel, drugi żel, pasta do zębów, jakieś mokre chusteczki, ee, okulary. Kupiłam sobie w T K Maxie takie okulary, bardzo ładny kształt.
I coś, na co długo się czaiłam, bo my generalnie niestety w tym apartamencie mamy podłogi tylko w kuchni i w łazience. Ja zawsze te podłogi myję ręcznie, ale stwierdziłam, że już koniec. To jest tak, <laughs> tak ekstra łatwe, może niezbyt ekologiczne, ale łatwe, szybkie, że myślę, że to się bardzo przyda i ułatwi życie. I to jest ten mop z Flasha. On się w Polsce chyba jakoś inaczej nazywa, tak mi się wydaje. I on był na promocji chyba za dwanaście euro. Te wkłady były na pewno na promocji, bo były za cztery euro. I ile tu ich jest w ogóle? Nawet nie wiecie co, nie zwróciłam uwagi. Nie wiem, nie widzę. W każdym razie to są takie nasączane, mokre wkłady. I tu się nakłada po prostu i po jednym użyciu wyrzucacie. Także uważam, że super, super sprawa, bo naprawdę już tyle lat, ile tu mieszkamy, ja myję ręcznie tą podłogę, to już, <laughs> już mam dosyć. A nie chcę takiego zwykłego mopa, bo potem to jakieś takie się robi brudne, śmierdzi mimo prania yy, i wiecie, no nie. To też nie jest tak w sumie ekologiczne bardzo, tak jednego mopa tylko wsadzić i prać. A ja nie, nie wyobrażam sobie tak prać, nie wiem, powiedzmy z ręcznikami czy z czymkolwiek. Dobra, <laughs> nieważne. Tak się prezentują w skrócie zakupy. No i odpoczynek, bo już, słuchajcie, wieczór nas dopadł. Dzień dobry moi drodzy, po kilku dniach w końcu przychodzę do Was z podsumowaniem takim małym odnośnie hrabstwa Kerry. Co prawda całego, całego nie objechaliśmy, ale no kawałek drogi jednak zrobiliśmy. Co Wam mogę doradzić? Z tych rzeczy, tak, które takie przebitki były mm, pokazane w filmie, to mogę Wam doradzić, żebyście na ten wodospad, który był na końcu, żebyście nie stawali na górnym parkingu, tylko na dolnym, dlatego że jest o wiele krótsza droga i w ogóle nie ma co porównywać. Potem, jak już wracaliśmy do parkingu dolnego, to było jakieś, ja wiem, może z siedem minut, a z tego górnego jest naprawdę taka dosyć stroma ścieżka w dół, także no nie polecam, nie polecam. Tym bardziej, że wodospad był ładny, ale też nie był jakiś tam, wiecie, rzucający na kolana. O tak. Na pewno warto zobaczyć Park Narodowy. My w sumie tak pojechaliśmy w głąb, przejechaliśmy przez cały mm, i zajęło nam to naprawdę bardzo dużo czasu. Nie spodziewaliśmy się w sumie. I tak jechaliśmy, jechaliśmy, <laughs> każdy, każdy się bał odezwać, czy na pewno dobrze jedziemy i czy wyjedziemy, bo wydaje mi się, nie patrzyliśmy na czas, ale wydaje mi się, że mog- mogliśmy nawet przez dwie godziny jechać przez ten park, albo może nawet i więcej, nie wiem szczerze mówiąc, ale naprawdę jest tego wart. To była Najpiękniejsze miejsce, jakie zobaczyliśmy w Kerry moim zdaniem. Oczywiście jak, jak będziecie zainteresowani, to w opisie Wam napiszę, mm, jakie miejsca zobaczyliśmy. Też nagrywałam bardzo dużo, y, ale przez taką długą drogę z Dublina jakby no te szyby już nie były takie super czyste, potem wszystko mi się odbijało w tym aparacie, jakieś takie, wiecie, nieczystości na szybach. No i druga sprawa jest taka, że też nie mogę Was jakby zanudzić, bo ja to bym mogła puszczać i puszczać tego materiału, także zrobiłam dosłownie takie urywki z tego materiału, co nagrałam. No i takie Kerry, powiedzmy, w pigułce, nazwijmy to. Z hotelu byliśmy też w miarę zadowoleni, jedzenie było dobre, obsługa była fajna, w ogóle trafiliśmy na dwie panie Polki, zresztą Polacy są wszędzie. No i tak myślę, że chyba takie krótkie podsumowanie. Goście są bardzo zadowoleni, także przez to my jesteśmy też zadowoleni. Bo wiadomo, że to było głównie jakby no dla nich, my nie byliśmy w Kerry, także ja się bardzo cieszę, że tam pojechaliśmy, bo no Irlandia jest piękna, naprawdę. Jak się mieszka w Dublinie tak z dala od, powiedzmy, natury, to się tak tego nie docenia, chociaż uważam, że i tak nawet w Dublinie jest mnóstwo zielonych miejsc, jest mnóstwo zieleni w ogóle, drzew, jakichś krzaczków, kwiatów, jest bardzo zielony, bardzo zielona Irlandia. No, w końcu zielona wyspa, nie? Dobra, miało być krótkie podsumowanie, trochę się przeciągnęło. Kończę już w końcu tego takiego zbiorczego vloga i zbieramy się zaraz, za niecałą godzinkę mamy odbiór mm, jedzenia. Jak jesteście z Dublina, to bardzo Wam polecamy. No może nie wszystko jest jakieś tam super, ale wiele potraw jest fajnych. Minori Sushi. Bardzo polecamy, na Clondalkin jest. No. Także ja się biorę za montowanie tego vloga. Mam nadzieję, że miło spędziliście czas. Piszcie w komentarzach, co tam u Was słychać. I widzimy się, mam nadzieję, już niedługo.